Siema, dzisiaj omówimy sobie 10 największych krajów na świecie. Ale zanim to, możecie zostawić suba i lajka. Lecimy. Numer 10. Algieria. Jest to republika ludowa w Afryce, która jest jednocześnie największym krajem na tym kontynencie. Ma stolicę w Algier i tam językiem urzędowym jest tam arabski i tamazyka. Uzyskała niepodległość w 1962 od Francji po kilkuletniej wojnie. No i ten kraj ma powierzchnię 2 milionów i 400 tysięcy kilometrów kwadratowych i 44 miliony ludzi. Także niestety, ale dużo ludzi po prostu emigruje tam do Francji i robi bardzo złe rzeczy. Numer 9. Kazachstan. Jest to kraj, który odzyskał niepodległość od Związku Radzieckiego 16 grudnia 1991. Kraj w większości muzułmański. Zmienili tam ostatnio stolicę Astanie, niedawno Nur-Sultan. I mają tam 2 miliony i 700 tysięcy kilometrów kwadratowych. Numer 9 Argentyna. Numer 8 Argentyna. Kraj znanych piłkarzy, takich jak Messi czy Maradona. Stolica ma Buenos Aires, a powierzchnia to jest 2 miliony kilometrów i 800 tysięcy. Indie. Kraj przypraw. No i również Mahatma Gandhiego. No i tam jest 21 języków urzędowych. W 1947 odzyskała niepodległość od Wielkiej Brytanii. Stolica ma w Nowej Delhi. No i to jest 3 miliony i 2 i 200 tysięcy. No, numer 6 Australia. Kraj pająków. Roszczy sobie terytoria do Antarktydy. Język de facto brak jest angielski głównie. Powierzchnia 7 milionów kilometrów kwadratowych. No jest to jedyny kraj na świecie, który jest jednocześnie kontynentem. Numer 5. Brazylia. Jest to kraj, który ma 8 milionów i 8,5 miliona kilometrów kwadratowych i słynie głównie z piłki nożnej. Ma stolicę w Brazylii, kraj chrześcijański w większości. Numer 7. Kraj wujka Sama, czyli USA. Kraj, do którego chciałem pojechać, kraj, którego chciałem odwiedzić. Jest tam język niby urzędowy angielski.
Tam jest 9 milionów kilometrów kwadratowych. No i tam możecie sobie wejść na Wikipedię, aby więcej się dowiedzieć. Chiny albo numer 3. Chiny albo raczej Chińska Republika Ludowa. Jest to kraj, który jest odcięty od świata. No, nie ma tam YouTube'a. Gdybyście byli w Chinach, to byście tego nie mogli obejrzeć. Jego hymn trwa 44 sekundy. Każdy wie, Pekin, Pekin, stolica. Ma jakieś 9,5 miliona kilometrów kwadratowych. Numer 2. Kanada. Jest to kraj Mackenzie'ego, czyli tam tego króla tam kiedyś, to był podczas ery wiktoriańskiej. No i ma ten kraj 10 milionów kilometrów kwadratowych powierzchni. Strasznie dużo, nie? Ma stolicę w Ottawie, a nie w Toronto. Właśnie, nie mylicie się. Tam jest język urzędowy w Quebecu jest francuski. No i ciekawostka dodam, że jeszcze jest tam PFK w Quebecu. No i numer 1. Tu, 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 Rosja. Rosja. Dobra. Jest to kraj, ma 70, 17 milionów kilometrów kwadratowych, prawie tak duży jak Księżyc. No i powstał z rozpadu ZSRR. No i ogólnie, no wiecie, Moskwa, stolica. No, siema.